Kochasz góry? Wpadnij do nas. Willa Pasieka zaprasza. Odnajdziesz tu wyjątkową atmosferę, poznasz uroki górskiego klimatu, zauroczysz się komfortowymi pokojami z bezpośrednim widokiem na góry. Docenisz lokalizację i bliskość największych ośrodków narciarskich w Polsce. Willa Pasieka zlokalizowana jest zaledwie 5 minut od największego w Polsce ośrodka narciarskiego Kotelnica Białczańska, 10 minut od ośrodka narciarskiego Rusiński, 10 minut od term geotermalnych Bukowina Tatrzańska. Nasza willa to nowo powstały dom o wysokim standardzie. Znajduje się w cichej i spokojnej okolicy w bezpośrednim otoczeniu zieleni, tras rowerowych i pięknych widoków. Dysponujemy przestronnymi apartamentami 4- i 6-osobowymi. Do apartamentów przynależą tarasy widokowe. Z każdego z nich podziwiać można przepiękną panoramę Tatr. Dbamy o wysoką jakość wykończenia i wyposażenia naszych pokoi. W apartamencie oprócz łazienki i aneksu kuchennego do dyspozycji gości jest prywatny salon z dwiema sypialniami. W całym obiekcie oferujemy szybki internet Wi-Fi, a na posesji udostępniamy bezpieczny i przestrzenny parking dla naszych gości. Od naszych gości wiemy, że pokochali to miejsce od pierwszego noclegu. Gotowy na wyjątkowy wypoczynek? Zarezerwuj swój pobyt. Zadzwoń pod numer 799 130 130 lub odwiedź stronę internetową Noclegi Białka Tatrzańska Info. Willa Pasieka. Pokochasz to miejsce od pierwszego noclegu. Mamy wolne terminy.